Temat tygodnia.
Dzień dobry, tu Łukasz Lipiński, witam w kolejnym podcaście Tygodnika Polityka Temat Tygodnia. A w tym tygodniu, no właśnie, no, tematem tygodnia było bezpieczeństwo, które było odmieniane przez wszystkie przypadki i przez polityków, i przez ekspertów. Mieliśmy expose obronne, chyba pierwsze takie w historii wicepremiera i ministra obrony Władysława Kosiniaka-Kamysza. Sporo o obronności wypowiadał się też w ostatnim czasie Donald Tusk, ale my chcielibyśmy zejść z tych wszystkich politycznych wątków i nie rozmawiać o tym, jaki, jaką rolę w kampanii wyborczej odegra temat obronności, chociaż widzę, że mój gość kiwa głową, że może coś na ten temat powie, ale bardziej porozmawiać o tym, co konkretnie wynika z wypowiedzi Tuska i Kosiniaka-Kamysza i no czy na koniec spytam, czy możemy się czuć może odrobinę bezpieczniej po tych zapowiedziach. A moim gościem, którego już połowicznie zapowiedziałem, jest Marek Świerczyński, analityk Polityki Insight. Dzień dobry.
Dzień dobry Łukaszu, dzień dobry Państwu. Od razu się wytłumaczę z tego kiwania głową, może dobrze, bo więc właśnie rozmawiamy w takim czasie kampanijnym i mnie trochę nie dziwi, że po raz kolejny mamy do czynienia z taką oto sytuacją, że bezpieczeństwo jest właśnie tym wehikułem wyborczym, prawda? Jest tym pojazdem opancerzonym, którym ci, ci politycy tym razem już innej opcji jadą po te głosy. Oczywiście jest to taki wehikuł, który ma taką bardzo szeroką nomen omen platformę, na którą wszystkich chcą zaprosić i, i to się dzieje nie tylko w, jakby w naszym formacie narodowym, ale też europejskim, bo przecież my mamy do czynienia z całym wysypem rozmaitych inicjatyw, pod którymi Polska albo się podpisuje, albo jest ich współautorką, albo, albo proponuje, albo dyskutuje, więc no tak, po prostu to bezpieczeństwo chyba nawet mocniej niż poprzednim razem kampanijnym wchodzi nam na agendę taką bieżącą.
To prawda. No dobrze, to porozmawiam wobec tego o obu tych, tych aspektach. No pierwszy taki projekt, o którym słyszymy od niedawna, jest tak zwany projekt, który się nazywa Tarcza Wschód. Co to jest za projekt? Czy to jest bardziej projekt, który ma pomóc zatrzymać ataki hybrydowe, przejście migrantów, czy to już jest jakiś projekt takiej militarnej fortyfikacji polskiej granicy? To mnie bardzo ciekawi.
No więc właśnie, to wydaje się być ta druga opcja, to znaczy przeszliśmy od umacniania granicy wciąż niedokończonego, tak, pod kątem powstrzymywania po prostu przepływu ludzi, tak, żeby ludzie nie mogli przechodzić nam przez pas drogi granicznej, tak, pokonywać granicy w sposób nielegalny, tak, pokonywać tych y, Cokolwiek tam postawimy, prawda?
W sposób nielegalny. Mhm.
Płot, zaporę, drut kolczasty i tak dalej. Teraz przeszliśmy do, na wyższy poziom niejako, tak? Do wzmacniania poprzez tak zwane operacyjne przygotowanie terenu. To niekoniecznie muszą być te fortyfikacje, tak? To, ja wiem, że tak zostało to nazwane w tym przekazie, <laughs> właśnie, w tym przekazie politycznym, ale, ale tam chyba na, nie powstanie jakiś drugi międzyrzecki rejon umocniony, czy jakaś linia Narwi-Wizny.
Linia Tuska.
Chodzi po prostu o to, żeby tak przygotować, po pierwsze, żeby przejrzeć to, co jest, tak, pod kątem no, dostępności, użyteczności w jakiejś operacji obronnej, użyteczności dla wojska już, tak? Nie mówimy tutaj właśnie o tym aspekcie jakby służb mundurowych, Straży Granicznej, policji, tylko w aspekcie wojskowym. Dyskusja o tym, żeby przeglądać wszystkie inwestycje i nowo powstające już, już istniejące na wschodzie pod tym kątem trwała od kilku lat. No wreszcie się za to chyba na poważnie rząd zabiera. Mówię chyba, no bo ciągle nie znamy całości tych planów. Po drugie, chodzi o to, żeby przygotować pewne nowe instalacje wojskowe, tak ogólnie to nazwijmy, w tym być może jakiegoś rodzaju właśnie fortyfikacje i umocnienia. Chociaż tak naprawdę jak ma przyjść co do czego, to buduje się je stosunkowo szybko i, i, i w miejscach, w których wcześniej nie dyskutuje się zbyt, zbyt szeroko, no co, co jest naturalne oczywiście.
Hmm.
A po trzecie przygotować teren też, tak? I, i znowu można powiedzieć, że to jest takie A B C sztuki operacyjnej, sztuki wojennej sensu largo, to znaczy, żeby ten teren był po naszej stronie, tak? Żeby on walczył dla nas i, i żeby powstrzymywał przeciwnika.
Hmm.
Wiemy doskonale, że, że można w pewien sposób skanalizować ruch, tak? Czy to zalewając, czy wysadzając, czy dokonując innych ingerencji, tak?
No Tusk mówił o, mok- tak, o, o mokradłach, gęstych lasach, prawda?
To, to, jest, to jest właśnie ta opowieść, tak? Że, że, że można, no <laughs> oczywiście jest pytanie, czy w obliczu yy, no, ciążącej nad nami suszy, tak? I, i, i tych, tych zmian klimatycznych, czy, czy, czy w ogóle o tych mokradłach będzie można stosować tak na, na dużą skalę.
Coś tam wyrośnie.
Niemniej jednak, no, wygląda to na dość skomplikowany, na pewno długotrwały yy, projekt. Chyba nie zobaczyliśmy jeszcze tej prezentacji, o którą chyba prosił premier Tusk w którymś z ostatnich wystąpień, no bo zderzany z pytaniami, jak to ma wyglądać, co to ma w ogóle być, czy to bunkry, czy nie bunkry i tak dalej.
Zapowiadał, że tak.
Powiedział, że no, poprosi Ministerstwo Obrony o przygotowanie takiej prezentacji. Ja jej jeszcze nie widziałem, być może ją zobaczymy. W każdym razie Dla mnie to jest pewnego rodzaju oczywistość, tak, że uświadomiwszy sobie poziom zagrożenia, dokonawszy pewnych też dosyć oczywistych inwestycji stricte zbrojeniowych, prawda, rozbudowawszy struktury sił zbrojnych, teraz przyglądamy się właśnie temu naszemu teatrowi działań po prostu. Nie wiem zresztą, czy kolejność nie powinna być w sumie odwrotna, tak?
Hmm.
Najpierw patrzymy na to, gdzie nam przychodzi, przyszłoby walczyć. I, i, i próbujemy nim jakoś zarządzać. Pojawiają się w przestrzeni medialnej takie hasła, żeby być może łączyć nawet te wysiłki nasze z tym, co robią i chyba byli pierwsi państwa bałtyckie, tak?
Tak.
Litwa, Łotwa, Estonia. To oczywiście wszystko ma jakiś sens. Warto też wciągać w, w, w te działania struktury sojusznicze, prawda? No bo, bo zarówno te, te siły wysunięte I F P i, i dywizja z Elbląga i korpus ze Szczecina też no, muszą to wszystko jakoś uwzględniać w swoich planach operacyjnych.
Hmm.
Ale to jest taktyka na poziomie strategicznym, po prostu dokonujemy kolejnego kroku, no jednak zwiększającego polskie bezpieczeństwo.
No, państwa bałtyckie mają nad nami taką przewagę, że ich granica z Rosją jest dużo krótsza niż zsumowana granica Polski z Rosją i z Białorusią. To jednak jest niezły, niezły kawał granicy. Czy my jesteśmy w ogóle taki długi odcinek w krótkim czasie w, w odpowiedni sposób ufortyfikować?
No właśnie pytanie, co to znaczy ufortyfikować w, odpo- w odpowiedni